Witam was wszystkich, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Zostały ogłoszone dwie nowe postacie. Obie wyglądają naprawdę nieziemsko. I wydaje mi się, że Hoyoverse idzie teraz w taki klimat bardziej tajemniczych postaci. Mamy zapowiedzianą Yelan i mamy zapowiedzianą Kuki Shinobu. Obie postacie są kreowane jako tajemnicze, wszechstronne. Yelan jest bardziej taka kreowana troszeczkę na takiego żeńskiego Jamesa Bonda, bym powiedział. I wydaje mi się, że to będzie moja druga miłość po Kokomi. Bez kitu po prostu. Bardzo urokliwa osóbka. Bardzo taka cwana, chytra. I wydaje mi się, że gdzieś tam, że jej questik, jej osobliwy questik będzie bardzo takim, takim w stylu zero zero siedem. Bardzo bym takiego chciał zobaczyć, bo no, jestem pewnie starszy od wielu z was i filmy z Jamesem Bondem to jest moje dzieciństwo i bardzo kocham te klimaty. Osobiście Kuki Shinobu również mi się bardzo podoba. Ten y, szyk z tym, z tą zasłoniętą buzią, że jest taka bardziej tajemnicza, mimo że ma większość ciała y, odkrytego, żeby jako wojowniczka nie ograniczały jej ruchu, to jednak y, wygląda fenomenalnie. Y, chociaż ja osobiście nie jestem zwolennikiem tego, żeby zakrywać y, twarz w jakikolwiek sposób. Ja lubię y, podziwiać y, piękno zarówno męskich postaci, jak i żeńskich postaci, y, którzy między innymi i które charakteryzują się ładną buzią. I to takie dla mnie jest i fajne, i niefajne. Troszeczkę mnie to y, odpycha w tym, że nie wiem do końca, jak ona wygląda. Y, bo jednak buzia, twarz y, postaci, którymi gramy, jest dla mnie bardzo ważna. Okej. Ale znajdujemy się w tej chwili na Discordzie twórców, Discordzie Genshin Impact. Ja wiem, że nie wszyscy mają do niego dostęp, z uwagi na to, że jest to bardzo oblegany serwer i no ci, co się nie załapali na samym początku, to po prostu no, muszą próbować, żeby się na niego dostać. Mamy tutaj pewne informacje, które, które MiHoYo nam y, podsyła. Taki zalążek troszeczkę o tych postaciach i jak zawsze, jak y, są zapowiedziane nowe postacie, postaram się o nich troszeczkę więcej opowiedzieć, przetłumaczyć to, co tutaj mamy. Może rozpocznę od Yelan.
Dolina Orchidei. I co wiemy o Yelan? Tożsamość Yelan zawsze była tajemnicą. Niczym zjawa często pojawia się w różnych postaciach w centrum wydarzeń i znika, zanim burza ucichnie. Ludzie, którzy wpadają w tarapaty, nie mogą się doczekać spotkania z nią. Z jakiegoś powodu większość z nich sądzi, że im pomoże, a jeśli nie, to chcą, aby była ich sprzymierzeńcem. Problem polega jednak na tym, że ich przeciwnicy myślą dokładnie tak samo. Każda z tych osób spotkała Yelan o innym imieniu i tożsamości. I każda z nich uważa, że może nawiązać z nią współpracę. Jednak wszyscy trzymają się w niepewności. Komu chce ona pomóc? Kiedy powie prawdę? Kiedy zacznie działać i interweniować, nie, mo- nie można będzie niczemu zaufać. Więc jak widzicie, kreacja Yelan jest naprawdę taka bardzo tajemnicza, taka osoba o stu twarzach. Eee, chciałem powiedzieć e, <laughs> sto twarzy Greya, ale nie, nie, nie słyszeliście tego absolutnie. Eee, bardziej takie klimaty szpiegowskie. Nie te drugie. Eee, Okej. Okay. Co wiemy dalej? Hmm. Kiedy ujawni swoją prawdziwą tożsamość i powie prawdę, ci, którzy oczekują odpowiedzi, mogą nie mieć szansy jej usłyszeć. Więc jak widzicie, taki cichy zabójca. Niestety nie mamy żadnych aktorów głosowych. Mamy jednak potwierdzone, potwierdzoną wizję Hydro. Ze spekulacji już pewnie wiemy, że prawdopodobnie to będzie łuk. Dlaczego mówię prawdopodobnie? No bo wiecie, tak, tak naprawdę dopóki oficjalnego stanowiska nie pokaże miHoYo, Hoyoverse, to zmienić, podzmienić animację, przebudować na broń. Ja myślę, że mogą wszystko. Więc no, ale przyjmujmy, że będzie łuk. Co do roli, jaką ma pełnić, słyszałem, że ma być czymś na zasadzie supporta sub D P S-a i wspomagać postaci Hydro i to tak mocno, coś trochę jak Shenhe do postaci fizycznych i Cryo. Co jeszcze? Sądząc po tym, co widziałem, a no nie mogę tego pokazać oczywiście, to ma pełnić rolę takiego Xingqiu, tylko troszeczkę mocniejszego, więc ma być naprawdę, yy, naprawdę bardzo dobrym supportem, więc ja nie mogę się doczekać. Co o niej jeszcze wiemy? Przynależność. Tajemnicza osoba, która twierdzi, że pracuje dla Ministerstwa Spraw Obywatelskich. No, kobieta o stu twarzach. Ciekawe. Konstelacja. Umbrabilis Orchis. Cienista orchidea.
Rzadkość, no nie mamy potwierdzonej wersji, ale prawdopodobnie będzie to postać pięciogwiazdkowa. Więc jak wam się podoba? Ja uważam, że jest, że jest wspaniała. Znaczy, no, yy, z wyglądu dodałbym troszeczkę więcej charakteru, ale jako postać taka tajemniczka, taka, taki James Bond w kobiecym dziele, no to naprawdę prezentuje się bardzo szykownie, bardzo tajemniczo, yy, klasowo bym powiedział i no, z uwagi na to, że ech, przegrałem C sześć Kokomi, to myślę, że Yelan pewnie zastąpi tą dziurę w moim serduszku do kolejnego reruna chociaż, więc okej. Okay. Teraz przejdźmy sobie do Kuki Shinobu, o niej wiemy troszeczkę więcej. Mm, Mihoyo nam dało troszeczkę więcej informacji, takich zawsze sugestii, co myślą, bądź słyszeli o niej inne postacie w grze. Ale zacznijmy od samego początku. Zastępczyni przywódcy gangu Arataki, Kuki Shinobu. Chociaż Kuki Shinobu dołączyła do gangu Arataki w późniejszym czasie, jest potężną osobą, która odmieniła cały gang. Przy jej, przy, po jej przybyciu zakres działalności gangu rozszerzył się na wszystkie dziedziny życia, w tym między innymi konsultacje prawne, negocjacje biznesowe, catering bankietowy czy szycie na miarę. Jednak bardziej zaskakujące jest to, że beztroski gang Arataki był w stanie przedstawić wszystkie odpowiednie certyfikaty, a wszystkie podpisane tym samym nazwiskiem Kuki Shinobu. Mówi się, że zastępczyni dowódcy studiowała za granicą, a także ma bliskie powiązania z komisją Tenryo. Kiedy osoby postronne dowiadują się o tym, nieuchronnie nabierają podejrzeń. Mieszkańcy Hanamizaki, którzy często mają do czynienia z gangiem Arataki, są jednak innego zdania i zawsze bez zastrzeżeń zwracają się do niej po radę w różnych sprawach. Ich zdaniem rozmowy z Kuki Shinobu zawsze przebiegają gładko i sprawnie. Należy tylko pamiętać o dwóch zasadach. Po pierwsze, nie próbuj dowiedzieć się, jak wygląda pod maską. To jest moja chyba największa ciekawość. Po drugie, nie pytaj, dlaczego za każdym razem, gdy idzie do pracy, musi unikać wielkiego sanktuarium Narukami. No, więc jak widzicie, mamy tutaj bardzo wszechstronną postać. Jestem, yy, jest mało lików odnośnie niej. Yy, niektórzy twierdzą, że jednak będzie taką wersją sub D P S-a. Yy, inni, że jednak będzie yy, supportem bardzo dobrze generującą energię.
Mm, przyznam się szczerze, wolałbym supporta Elektro, bo takich postaci mi troszeczkę brakuje w moich drużynach, który nakłada taki status elektro cykliczny, trochę jak tarcza Beidou po konstelacji pierwszej, że wędruje za mną i dodaje status elektro po prostu do każdych ataków innej postaci. I coś takiego by mi się z chęcią przydało. Więc ja osobiście bardzo liczę na supporta. Nie mamy potwierdzonych aktorów głosowych. Wizja Elektro. Przynależność zastępca przywódcy gangu Arataki. Konstelacja Tribulatio Demptio. Problem degradacji. No. Czy konstelacja może nam coś podpowiedzieć jeszcze o jej charakterze? Ja myślę, że na pewno będzie to taka krnąbrna dziewczyna, która będzie miała swój charakterek. No, tyle, tyle ode mnie. A teraz posłuchajmy sobie, co myślą, mówią o niej inne postacie. Co mówi Sayu? Zapytano właśnie o Kuki. Nie znam. A, a, tak. Mała pomocnica Aratakiego Itto. Ona to na pewno będzie przeszkadzać w spaniu. Ptaki z piór łączą się w pary. E, Sayu ma o niej dość takie... E, jak ktoś jest w stanie przeszkadzać jej w spaniu, no to jest to osoba, y, która nie powinna istnieć. <laughs> Nie, może aż tak źle nie powiedziała, ale wiecie, do czego zmierzam. E, dobra, e, zobaczmy, co ma do powiedzenia o niej jej przywódca, Arataki Itto. Nikt nigdy nie kwestionuje mojego przywódca i zdania w gangu, z wyjątkiem Shinobu. Ona wręcz kwestionuje wszystko i nie tylko to, nawet ciężko zarobione łupy, które przynoszą i dzieli się z innymi. Ona idzie i je zwraca, ale dzięki niej wydostajemy się z więzienia i z każdego bałaganu, w który się wpakujemy. Więc w sumie nie mam nic przeciwko. Poza tym chciałbym poz- nie chciałbym poznać jej złej strony. Wściekła Shinobu zmieniłaby moje życie w koszmar. Więc jak widzicie, nawet Itto po części się jej boi. Znaczy, bardziej boi się jej możliwości. Może w walce go nie przewyższa, ale na pewno dałby mu ostro w kość. Spójrzmy teraz na y, takie oczko od Yae Miko. Dużo słyszałem o młodszej siostrze Miyuki. Słyszałam, że ma niezły charakterek. Chociaż pochodzi z rodziny służebnic sanktuarium, poszła własną drogą w życiu. Próbowała swoich sił w wielu różnych zawodach, studiowała za granicą w Lille, a nawet dołączyła do gangu Arataki. Fascynująca dziewczyna. Może Miyuki powinna mnie przedstawić? Tak, to się uda. Miyuki nie ośmieliłaby mi się odmówić. No, ja mam na nią chrapkę. Przypuszczam, że w bardzo takim sarkastycznym yy, szyku. Chciałoby się z nią pewnie potroczyć, wypróbować ją trochę. Wiecie, jaka jest Yae Miko. A teraz Kojusara. Jest to taka forma korespondencji do kogoś, nie mamy określonej do kogo. Przepraszam, dawno nie wysyłałem y, listów. Proszę, y, piszę, aby przedstawić Ci pewną utalentowaną osobę. Jest ona bardzo wszechstronna, dobrze zorientowana zarówno w literaturze, jak i sztukach walki. Jest nieocenioną asystentką. Niestety, obecnie pracuje dla gangu Arataki i przyjmuje tylko konsultacje na zlecenie. A szkoda, więc Sara ma o niej bardzo wysokie mniemanie, co no bardzo się liczy, myślę, że w tym takim zgiełku Inazumy, że yy, no, że tak jak Arataki to mimo tego, że jest bardzo sympatyczny, to niektórzy uważają, że robi głównie problemy, to tutaj faktycznie jako yy, jego zastępca to jest, yy, powiedziałbym nawet trochę, że bardziej szanowany niż Arataki Itto. Może tylko ja odnoszę takie wrażenie. Dobra, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że dobrzeście się bawili przy opisywaniu i moich jakichś takich drobnych sugestiach co do postaci. I widzimy się w kolejnym odcinku, a przed nami już jest demo Kamisato Ayato i mam nadzieję, że w nocy będzie już gotowe. Czyli no, nad ranem pewnie będzie do zobaczenia przez każdego. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, no i cześć.